Dzisiaj spróbuję dokonać czegoś niemożliwego <clears throat> i czegoś niesamowicie głupiego, ponieważ moim zadaniem będzie zdobycie najrzadszego przedmiotu w Fortnite, który, uwaga, do zdobycia pojawił się dopiero w tym sezonie i ma go zaledwie zero przecinek zero jeden procent ludzi, a nawet mniej. Bo uwaga, żeby go odblokować, należy wygrać masę gier, a także wykonać masę zadań, które z czasem stają się coraz, ale to coraz trudniejsze. Więc proszę w tym momencie docenić to łapą w górę, wpisaniem kodziku J A C O B w sklepie Fortnite, a karnet z ostatniego odcinka wygrał ten oto pan. Natomiast jeżeli dzisiaj chcecie wygrać, to musicie odgadnąć, co znajduje się tutaj. Zaczynamy od pierwszego, najłatwiejszego wyzwania, czyli zrobienia Skybase'u. I w tym celu lecimy tutaj, ponieważ dla mnie Chug Jug to totalny must have. Lądujemy na te czwórkach, wysadzamy działko. Nie, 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 bot, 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 on nie widzi, on mnie nie widzi, dobra, jest super. Schodzę na dół, Jezu, co tu się dzieje. Wysadzam kolejne działko, podnoszę broń, żeby zabić bossa. Jakiś chłop bije bossa, ja go wysadzam. Karta, mam plecy, nie mam matsów, chłop postawił działko. Proszę, giń. Dobra, mam zero H P. On się z kimś bije. Jak ktoś ma zero, śpi. Nie giń, nie giń, kukuś, nie giń. Ziomeczek jest w krzaku, śpi. Otwieramy. Jest Chug Jug. Idealnie. Gościu, robię skybase. Teraz już tylko wystarczy, że stąd jakimś cudem wyjdę. Run. Góra, super. Jeszcze wyżej. Na samochody, na samochody, na samochody. Mamy to! Jazda! I stop, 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 stop. Ja tutaj nie mam strefy, ja tutaj mogę zacząć robić skybase. Wystarczy, że sfarmię sobie troszkę materiałów. Co tu się dzieje, stary? Latający dinozaur. Jakiś ziomek do mnie strzelał. Fenomenalny zone. Biorę kluskę, rakietę, żeby zejść i równo z zone'em zaczynam budować skybase. Powolutku, pomalutku, nigdzie nam się nie spieszy, moi drodzy. Mamy dużo matsów. Metal mi się za chwilę skończy, a jak widzicie, ja jeszcze nawet nie jestem na max high'u. O co chodzi? Jest max high, jest max high, idealnie. Stój, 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 stój. Skybase zaliczony. Let's go. Top dziesięć. Mega. Wyspa przed nami. Ludzie giną. A ja powolutku tup tam, do nikogo nie strzelam, czekam na top dwa. Jak to się uda zrobić, widzowie, to będzie hit. Drewno mi się już prawie skończyło. Czy ta strefa się zatrzyma? Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Dobra, nie, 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 nie. No o co tu chodzi? Matsów mi braknie, no ja się popłaczę. Zero matsów. Kolejna strefa idzie, więc muszę spierdzielać z Skybase'u. Detonuję go. O w dupę. O w dupę, przepraszam cię. To jest bot, a ja umieram. Nie mam leczenia, nie mam matsów. Błagam, ja zdążę, nie wiem, czy ja zdążę, bo jak strefa dojdzie, to będzie biła po pięć. Ja mam zero materiałów. Dobra, na styk, na styk przeżyję. Jest super, jest super, jest super, jest super, jest super. Lecę, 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 lecę. Ziomek do mnie strzela. Ładuję skrzaczka. Czekajcie, ja go wysadzę do zona, ja go wysadzę do zona. Do zona, pyk. Gdzie ty jesteś? O w dupę. On chyba ogarnia. O nie! Dobra. Uh! Śpi. Mam kap matsów, strefka idzie, zapieprza, więc my robimy drugi skybase. Proszę, żeby to się udało, błagam. Nie! Nie, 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 nie. Skolapsowali mnie, nie wiem gdzie jest ziomek, nie wiem gdzie jest ziomek, nie wiem gdzie jest ziomek. Skybasik numer trzy. Nie zatrzymujemy się, to się nie uda ogólnie, od razu wam mówię. No fenomenalnie. Jak ja kocham ludzi, umrę w locie. Oczywiście, że umrę w locie. Oczywiście, że umrę w locie. Giń, dostał. Co się stało? Co się stało? Aha, w timing mi dał.
Impulsa. Chłop poleciał rakietą. Ja lecę za nim. Uf. Chodź tu, śpisz, dzięki. Macham, macham, no po co mnie bijesz? Dobra, mega, mega. Mam plan, wybombię go do zona, wybombię go do zona. Nie wiem, gdzie on jest, ale go chyba wybombiłem. Nie, nie wybombiłem go. Lecę mu na mordę, lecę mu na mordę! Dobra, wybombiłem go. Co tu się dzieje? Obiegam go. Walcz, walcz, otwórz, proszę. No nie tak! O, on ma tego, serpa. O tak, on ma sto na sto. osiemdziesiąt cztery winy! Powrót do lobby. Tak czy inaczej szara lama zdobyta. A przed nami wyzwanie drugie, w którym będę musiał wygrać grę tylko i wyłącznie przy użyciu najgorszego mityka. Bot dead. Jest ten item. Idealnie, idealnie, idealnie. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, żyję. Przysięgam, ja nawet nie wiem, jak to strzela. Tutaj mam, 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 mam jakiegoś gościa. To bije po jedenaście? Nie no, super. I kolejny. No ja pierdzielę, na blisko to nie jest takie złe, na blisko to nie jest takie złe, mam fraga. Dawaj macy, dawaj macy. Oj, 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 kolega ma snajperkę, ja rozumiem, ja rozumiem. Robię lotę. On we mnie leci. Dostał? Dużo dostał. On ma kraka. A to jest moje. O kurde, niedobrze. Ten gościu ogarnia. To tak ładnie nawet bym powiedział, że ogarnia, ma white. Okej, okej, to nie jest złe info. Zmianka. Nie udało się, ale wyjdzie, on wyjdzie, on wyjdzie. Dostał znowu. Piknij. Dobra, próbuję z drugiej. Co z tego, że on próbuje, jak ja go muszę zabić? No, no to super. Jestem dead, widzowie. Spierdzielam. On mnie będzie gonił. Zajebiście. Co za idiotyczna broń, która w ogóle nie zadaje damage'a. Nie mam pojęcia, jak to może być mityczne. Slerpy, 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 dzięki. Nie, no mega! On mnie dogonił. On mnie dojechał. No przecież ja się popłaczę. Uciekam. No przecież nie ja będę z nim walczył. Jeszcze strefa idzie. Zarąbiście. Oho, już top dziesięć. Lecę na wyspę. Zarąbiście. Chłop przejmuje flagę. A ja go laseruję z mojej super mitycznej broni. Zarąbiście. Chodź tu, walcz. Bądź mężczyzną. Bądź mężczyzną. Dobra, ta broń jest gówniana. Co on robi? On ucieka. Dawaj, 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 dawaj. Jezu, kochany. To są P, czyli ludzie muszą uciekać i wtedy ja w nich wlatuję. Top pięć. Damy radę. Ja wierzę, ja wierzę, moi drodzy. To się uda, ty. Chłop rifta odpalił. Ja pierdykam, no naprawdę, dawaj mi te te slerpy, dzięki. Idę na dach, bo to jest mega dobry pomysł. I go laseruję. Ja pierdzielę, on ma kraka. On ma kraka, ale on ma też siorba. No to whatever. Kolejny chłop nas wylądował. Walę mu impulsa. Oj, nie zrzuciłem go. Niedobrze. Dostał trochę. Spadam! Nie. Do strefki, do strefki. Ja potrzebuję trochę masów, to on mnie goni. No to jest debil. No to jest debil! Chodź tu, chodź tu. Dead. Dawaj, leć. Dawaj, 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 dawaj. S. Jakiś misiak słodki. Pi. On z kimś walczył. Giń. Ginie. Pa, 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 pa. Biją się, leczą się. Tutaj w tym boksie. Dostali. Wyrzucam ich. O w dupę. O w dupę jestem chłopem w boksie. On ma zero. Śpi. Woo! Top trzy. Spamuję metalem. Wszędzie. Czuję, że mam plecy. Jakiś ziomal do mnie strzela. Woo! Dead, top dwa. Ktoś do mnie strzela. Nie wiem skąd. Skąd strzela. Mam gościa. Stoi w miejscu.
Mamy to! Dobra, to ostatnia dwójka to jakieś bambiczki, ale wtedy jak do Maxa wleciałem, dwa H P, w ogóle co to było? Powrót do lobby. Proszę państwa, zielona lama na moich plecach. Powolutku do przodu lecimy z kolejnym wyzwaniem, w którym, uwaga, uwaga, będę musiał wygrać aż trzy gierki bez budowania z rzędu. Na dodatek na duo z Beznikosem. Ziomek, ziomek nad nami!
trzydzieści. I mam.
Dostał dead, dead.
U!
Gościu! Kroki, kroki nad nami, dawaj, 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 dawaj.
O ja pierdzielę.
Lisek, T M zero, śpi.
Wyrzuciłem go impulsem tego liska.
Góra, góra, góra. White, dead. Okej.
Ty mnie nie potrzebujesz, chłopie, ty.
Jestem tam
Ja w szoku jestem.
Dead.
Dinuś!
Drugi na daleko, drugi na daleko, snajperka, snajperka.
dziewięć... No! <laughs>
Nice!
Ale dostał gościu.
O, ja dostaję bomby. Dead, dead jeden.
Uuu!
Nice!
Leży koleżka.
Biją się, biją się. Jeden śpi, drugi śpi, trzeci śpi.
Le...
Nie wiem, o co chodzi.
Uuu, chłopie, drugi, drugi wodą.
Frag. Jaki bambiczek śpi. Dobra, dwóch chłopa zostało.
Tu jest ziom jeden.
Krzaku? Po ciebie.
No, on leci po mnie, mówię.
Nie ma takiej opcji, zostaw Dominika! Puf! pięćdziesiąt mniej? No i gościu.
Dead, gościu.
Jaki bambik!
No i nie, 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 nie da zobaczyć nawet, nie da zobaczyć go.
Stary, zobacz co on robi, zobacz co on robi, on mnie nie trafia. Patrz, patrz, on nie może być prawdziwy, prawdziwy, on nie może być prawdziwy.
Lecę, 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 lecę! Puu!
Ej, zatańcz mu take D L, take D L. Dawaj łysy, take D L-eczka i do lobby, dawaj po kolejnego winka, pyk. Odpalam, odpalam, jeden gościu wysadzony, drugi gościu white, dead. Trzeci gościu ucieka, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Le, le, leży, co ty, chłopie, leżysz?
Ładuj! Dead! Dobrze, kurde, to jest to. Wjazd. Za mną!
Za tobą!
Zero! O kurde. Dead, dobra.
Dead, chłopie, łatwiutko.
Uf, uf, uf.
Soba. O, ziomek do mnie ze snajpy, pa, pa, pa.
O w dupę, ja dostałem choć snajpę. Łysy, mądrze, błagam, bo jak przegramy, to od nowa. Drugi jest przy mnie. Ale masz przesrane, zabij go. Zabij go, nice. Dostać kraka.
Gościu!
Kurde! Nice!
No, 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 no. Dawaj go. Oj, tu jest, tu jest.
Chowaj się. No co za... Co tu się stało?
O!
Co to za portafort? No to chyba jesteśmy w dupie, stary. Dobra, dobra, dead!
Nice!
Uf, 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 muszę cię podnieść, muszę cię podnieść, bo jest przypał.
Huh.
Co tam pijesz?
Proszę, żebyś nie dostał snajpy. Wodę, no dobra, dobra.
O, w dupę, ja jestem dead.
Lepszy, lepszy!
Ja pierdzielę, sześć H P!
Lepszy jesteś! Masz gazik, stary.
sześć H P! Mam go, mam go, mam go, mam go! Tutaj, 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 łysy, ładuję mu skopa! Puf! Nie trafiłem.
Pół! Pół!
On umrze od zona, on umrze od zona, ładuj go! Ty, on mnie dojeżdża.
sto dziesięć!
Ładuj go, ładuj go, nie?
O czemu ja nie buję?
Ja mam zero H P, mam zero H P!
Dobra, bo mam go. Ej, nie, on ma... On ma full, dobra, leży.
Nice! Jakbyśmy to przegrali, to się opłakał, nie? Dawaj, ostatni trzeci win teraz. Na mnie, na mnie, drift, on jest w szoku, on jest w szoku, on jest w szoku, on jest w szoku, stary, oni o mnie nie wiedzą. Zero.
Dead. Dawaj drifta, dead.
Oni w szoku byli, tu Pablo i Ikaruś.
Dawaj, dawaj ze mną w nich. Gościu ma zero, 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 white, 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 dead. Drugi pode mną. Dead. Gościu, ale oro!
Nie, no, ty no wszystkie fragi mi zabrałeś. Dead, dead, dead tamten.
Nice.
Dead, dead, dwóch, Justin B, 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 Breeder.
Nice!
Bieber, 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 o właśnie.
Bridur. Okej.
Nad nami, nad nami, nad nami, nad nami.
Ty bomba, bomba na rzecz. On na ciebie leci, uważaj! O w dupę. Na mnie, dead.
No ja...
Dostał headshot, dead!
Ale go znokautowałeś.
Top trzy, dwa pełne duosy.
Oni na tej chacie, on, e, samurajka dostała kraka. Białą ma samurajka.
Leci chłop nad tobą. Crack! White, dead! Drugi w niebie, white!
Krak, krak. Kraka ma.
Dawaj mu na głowę, dawaj mu na głowę. Ja go wysadzę.
Ja go nie widzę, ja go nie widzę.
Trzy. Ja go zabijam, ja go zabijam!
Dawaj!
Jest dead!
Dead! Let's go!
Ale gościu combo wleciało. No dobra, trzy winy z rzędu, mega free.
Mamy to.
Dziękuję, Łysolek.
Nie ma sprawy.
Trzy wygrane za nami, a co za tym idzie niebieski plecak już został przeze mnie wyposażony. Natomiast następnym wyzwaniem jest po pierwsze wbicie rangi diamentowej na trybie rankingowym, a następnie wygranie gry na diamencie. Platyna trzy, czterdzieści procent, jedna potężna gra i mamy diament. Klasycznie lecę na lunarne lokum. Ląduję na A R C. Ty co ty robisz, misiu? Dobra, pierwszy chłop dead. Daj mi coś, daj mi coś dobrego, jakąś pompę. Okej, to też jest not bad. Ziomal, dead, okej. Nie no, free, free, free ta platynka. Omijamy lasery. Ziomek, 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 zabija mi bossa. Chłopie, co ty robisz? Ja cię detonuję, dead. Otwieramy safe. Charge, jest charge. Dobra, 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 kurde, jazda z tym! Wychodzimy. Chłop, dostał. To on nie dojeżdża, dojeżdżał, dead. Lecę dalej, twardo. Wyjazd z chaty. Ziomal, dostał kraka. Dobra, ta broń jest zarąbista. Ta broń jest O P, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Spokój, spokój. To na mnie leci. No debil. Okej, śpi. Jest git, jest git. Apteczka, lecimy dalej. Jadę po drugi safe. Dzień dobry, witam. Najpierw zabijam bociki, pomagierów. Potem kasujemy głównego szefuncia. Antenka i widzimy zona. Mam kroki. On tu jest. Został, no on znowu ma zero. Ja się opłaczę. To on poleciał. White. Zero. Ujemne, no. Nie, nie. Opłaczę się. Lecę za nim. Chodź tu. Jest w moim daszku. Dawaj. Dobra, w końcu! Uwaga, uwaga. Naprawili buga czy nie? Oczywiście, że nie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Chodź tu, misiaczku, dostałeś sporo. O nie, rakieta we mnie leci. No pewnie. No pewnie. Ja to kolapsuję, mam to w dupie, chodźcie tu. Wychylcie, wychylcie. Chodź tu. No zajebista gra. O w dupę.
Nie, no nie wierzę! Jestem pod ziemią, stary. Jestem pod ziemią. Ja pierdzielę. Ty jestem pod ziemią? Tak, no jestem pod ziemią, no zablokowało mnie. Pewnie chcesz sobie gościu wbić tutaj. A, nawet tego nie komentuję.
Five minutes later.
Podmieniam go, mam go. Dostał, ma zero. Ucieka. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, masz zero. Ujemne, ujemne, śpi. Dobra, siorba wypił, ale fart. Chłop ma zero, white, zero. No co jest? Jak ty żyjesz? Ktoś mi go dobił. I chłop biegnie. Tak. O w dupę! Anyway, diamencik wbity i to mi się podoba. Teraz już tylko <clears throat> i aż muszę wygrać grę. Top sześć, lecimy do strefki. Ja pierdzielę. Myślałem, że ziomek mnie zabije. Mega giera ogólnie, mega polecam. Kręcę się na high ground, ale nie wiem jak zejść jak coś. Gościu mnie zrzuca dzięki misiu. Mam jakiegoś gościa i to koniec! Dobrze, kurde, diamencik. Nie dość, że mamy diamencik, to jeszcze mamy winka. To mi się podoba, to mi się podoba, moi drodzy. Bezpiecznie, ale jest. Diament jeden, siedemdziesiąt siedem procent. Proszę bardzo, fioletowa lama odblokowana. A to nie wszystko, ponieważ przede mną aż dziesięć gier do wygrania. Top trzy. Ty, mordo, co ty robisz? Nie otwieraj drzwi. Ja cię ładnie proszę, dziękuję. Top dwa. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mam plan, mam plan, mam plan, mam plan. Do zona, do zona. O tak, o tak. Dzień dobry. Dzień dobry, zapraszam ponownie, kolego, niestety, ale giniemy w tym momencie. Ty, czemu on żyje? Halo? Nie żyje. I tak kończymy. Jednego z wielu winów. Ja pieprzę. Nie no, mega. Gdzie ja jestem? Pod mapą pewnie. Nie no, popłaczę się, widzowie. Top trzy, ja jestem w skale, wy to widzicie? Ja jestem w skale. Ja nie mogę zadać damage'a temu gościowi. Ja pierdzielę, mega gra. Mega gra. I chłop zginął, a ja wyszedłem ze skały. Co z tego, jak i tak umrę? Proszę nie bij mnie. Proszę nie bij mnie. Uspokój się. Nie no, co tu się dzieje, to jest hit. Muszę go trafić, trafiłem. Chodź tu. Jest, jest, jest! Ja pierdzielę, jak w timing, co się dzieje w tych grach? Ostatni win teraz. Bo aktualnie w drodze po złotą lamę mam wygranych dziewięć na dziesięć gierek. Muszę wygrać. Ostatnia gra i kończę. Ja pierdzielę, to się nie skończy dobrze. Giń. Zginął. Top dwa. Proszę, ja już nie chcę grać. Ja już dzisiaj zagrałem totalnie za dużo gier. Co ty robisz? Co ty robisz? Leć na dół. Jest! To jest czwarta trzydzieści, przysięgam. Pokażę wam, patrzcie. Czwarta trzydzieści cztery, a ja ten film jeszcze muszę na rano zmontować. Powrót do lobby. Boże, w końcu. Cenna lama legendarna. Ja wiem, że to jeszcze nie jest mityczna. Mityczną obiecuję, przysięgam wam, zdobędziemy. Ale później, bo teraz muszę iść spać. Grałem dwadzieścia godzin bez przerwy w moją ulubioną grę Fortnite. Pamiętajcie o kodziku Jacob, łapka w górę, subik z dzwonkiem. Do następnych, trzymajcie się, miłego dnia. No.